Witam wszystkich, którzy chcą mnie słuchać, a zakładam, że nikt was do słuchania mnie nie zmusza. Mamy dziś dwudziestego ósmego grudnia. Do końca roku pozostało trzy dni. Do końca wieku także trzy dni. Jeżeli ktoś z was wie, ile pozostało do końca świata, niech dzwoni do nas! Dzisiejszy dzień jest dwunastym dniem nowej ery. Dwanaście dni temu ludzkość przestała być samotna. Nasi kosmiczni bracia odbyli dziś oficjalną wizytę w Galerii Narodowej, wyrażając zachwyt nad głębią ziemskiej kultury. Ważna dla nas wszystkich akcja oznaczania grup krwi przebiega pomyślnie. Punkty rejestracji sprawnie wpisują adnotacje do kart tożsamości. Pamiętaj, że być dobrym obywatelem to znaczy nie mieć kłopotów. A nie będziesz ich miał, jeżeli nie będziesz kłopotem dla innych. Idź, oznacz i zarejestruj swoją grupę krwi. Nową, ciekawą inicjatywą jest ustanowienie wyróżnienia w postaci dowodu przyjaźni. Otrzymają je osoby, których działalność jest szczególnie ważna dla rozwoju kontaktów z Marsjanami. Z wnioskami o nadanie tej odznaki mogą występować Marsjanie i odpowiednie komisje. My, telewizja, popierając ten pomysł, obniżamy koszt abonamentu telewizyjnego dla wszystkich osób wyróżnionych dowodem przyjaźni. Co donoszą nasi korespondenci z zagranicy? Oczy świata zwrócone są na nasz kraj, a więc nic dziwnego, że nie wydarzyło się tam nic godnego uwagi. Wysłuchaliście najważniejszych wydarzeń dnia, waszego niezależnego Irona Idema, któremu ufacie, któremu powinniście ufać, któremu musicie ufać i który ma dla was na koniec elektryzującą wiadomość. Mamy już najnowszą piosenkę zespołu The Instant Glue. Oda do Marsjanina!